Witam. Można powiedzieć, że to część druga z naprawy manetki montowanej Renault Dacia. Wszystkie daczki po dwa tysiące dwanaście plus Clio Captur i tak dalej, i tak dalej. Dostałem tą manetkę już trzecią tutaj od klubowego kolegi z klubu, z klubu Daci. Rozebrałem ją. Tutaj macie już nawet linka, już to już raz rozbierałem, opisywałem wszystko, więc dodam link, jak się to rozbiera. No i teraz próbujemy to zregenerować, naprawić. Generalnie naprawa, regeneracja, nie wiem, czy to jest opłacalne. Jeżeli ktoś się chce bawić, to się może pobawić. Jeżeli ktoś ma taką ochotę, jeżeli ktoś nie chce, bo bodajże taka ryżowa manetka kosztuje, nie wiem, sto złotych, siedemdziesiąt, oryginalna chyba ze trzysta. Nie znam cen, tak strzelam, coś mi tak świtało w głowach, w głowie. I więc następująco, w tych manetkach pada przeważnie klakson. Pada on, czy tam piście nie działa tak jak, tak jak, tak jak trzeba, yy, przerywa po włączeniu świateł, czy po włączeniu kierunkowskaza. Kierunkowskazu. Winą za to ponoszą tutaj te dwa kabelki, które są, które lecą od tej manetki, części ruchomej. Czy tutaj widać, jak przełączamy światła? Tu mam, o, to tu widać, widać, nie widać. Ta część ruchoma po prostu, która się rusza, przełącza, o, teraz. I te kabelki się po prostu wyłamują, bo są tutaj zastosowane kable takie, to jest aluminiowe i twardnieje to z czasem. No i dlatego aluminiowe, tak? Aluminiowe. I, no i się łamią, no po prostu. Plus druga sprawa, można zobaczyć styki tutaj, jak wyglądają. Tego jeszcze chyba nie pokazywałem, jak się to rozbiera. Tutaj po prostu, żeby wyciągnąć ten guziczek, w tym i w tym miejscu z dwóch stron są, są e, zatrzaski, więc bierzemy cieniutki śrubokręt, wkładamy go i delikatnie wyciągamy, proszę. O, tu jest sprężynka, no i styki. Styki generalnie tu można, nie wiem, czy to widać, jeden tutaj, ten górny jest taki delikatnie podpalony, więc można go tutaj potraktować jakimś e, spray kontaktem, kontakt sprayem, czy jak to się, no jakiś tam do styków elektrycznych, żeby to oczyścić. I można to, powiedzmy, pobielić, czyli nałożyć troszkę cyny, żeby przedłużyć temu życie, ale tak jak mówię, to jest takie po prostu regeneracja, to nie jest taka jakaś naprawa i na całe życie. No i teraz tutaj, jak już widać, ten kabelek, który tutaj przyciągłem, które idą od tej części ruchomej manetki do tej części stałej, do tych ślizgów, których, do tej całej płytki elektronicznej, elektronicznej, tej płytki drukowanej. Ja tutaj po prostu jeden kabel już, ten niebieski, zaraz go tu wylutujemy, wyrzucimy i zamienimy tym drugim miedzianym, który powinien dłużej wytrzymać. No robota trochę taka, może nieprecyzyjna, ale Ale żmudna i ciężko to tu wszystko w ogóle powkładać, bo mało, mało miejsca. Spróbujemy to odlutować. Przewlec nowy kabelek. Jeden to mi się udało, drugi. Generalnie samemu to się trochę dupiato robi, bo nie ma. O, spróbujemy tak, nie wiem, czy będzie widać, nie będzie widać. Spróbujemy to tu odlutować. Nie śmiać się z lutownicy, bo tylko taka mi została. <laughs> Tutaj proszę, o, nawet to nie chcę wyleźć. O. Kabelek wyszedł, odlutowany. Zaraz go po prostu wyciągamy, wyrzucamy. Bierzemy drugi, miedziany. Miedziany, już nie aluminiowy. I po prostu, jak ja to tutaj robiłem, o, na przełączniku w pozycji, to tu, powiedzmy, że damy to na pozycję zero, czy na pozycję świateł, gdzieś to było w jakimś momencie się to lepiej przekładało. Generalnie dosyć ciężko to idzie, bo tu kurwa nie ma miejsca. I ten kabel trzeba tam wpychać generalnie ładnie prosto. Tak to właśnie. Tak to właśnie tu wygląda. To tu musi wleźć na swoje miejsce. Ten kabelek, o właśnie. Teraz to przekręcamy. O. I ten kabelek tu po prostu delikatnie trzeba wepchnąć. On już tutaj zaczyna wychodzić. On do tego taki jakiś mały, cienki śrubokręcik. O, tak widać, przekręcamy manetkę znowu. No i ruszając tutaj, gdzie to tu wszystko fajnie zrobić. Lutowanie tego kabla, no to wiadomo, bierzemy lutownicę, obieramy ten kabel i lutujemy. Filozofii w tym, nie wiem, czy to wszystko tu widać, bo kurwa, nagrywam telefonem, który jest akurat przede mną. Dobra, wygląda to tak. Można ten kabel jeszcze bardziej tutaj wyciągnąć, obrać, przylutować. Przekładamy akurat w tych oryginalnych miejscach, gdzie to leciało, czyli te dwa idą takim osobnym kanałem. Eee, tutaj biegunowość tych dwóch akurat bez znaczenia, bez różnicy, gdzie to przylutujemy, w tym czy w tym. Po tym zabiegu problem z klaksonem, po tym zabiegu tutaj powinien to, powinien minąć ten problem. Więc nie powinno być tutaj już e, problemów z piszczeniem, z przerywaniem i tak dalej. Następną sprawą możemy tutaj Zobaczyć, w jakim stanie są te to nie, ścieżki, które, przez który, po których poruszają się takie ślizgi. Proszę o te ślizgi. Są trzy. Takie, trzy czy dwa, trzy. I teraz tak, ta część odpowiada za światła mijania, część ta pionowa za światła drogowe i ta część za kierunkowskazy. No ja tu widzę, manetka ma czterdzieści tysięcy przejechane, chyba niecałe. I powiem wam, że dobrze to wygląda. Nie jest to ani tu specjalnie tak zużyte, jest to odbarwione, widać tutaj ślady, że to pracowało, ale nie ma żadnych wgnieceń, żadnych takich wytarć jakichś. No jest to lekko wytarte, ale nie jest takie, nie jest w tragicznym stanie. Z tym, że to już, co już zauważyłem, ten ślizg, żeby ostrość to wam się złapać, tu mamy ślizgi i ten już po prostu poprawiłem, bo niestety musiałem go przylutować, bo on był tutaj bardzo taki, ta część była bardzo wytarta, była prawie zdarta do zera. Ja go tutaj wziąłem, pocynowałem całego, czyli nałożyłem kalafonię, trochę cyny, zacynowałem, ładnie się to tam zrobiła taka kuleczka, takie dwie. I generalnie cienkim pilniczkiem wyprowadziłem mniej więcej na wysokość tych, tych oryginalnych. Dobrze. Tu możemy, ten, ten jest od kierunkowskazów, ten jest powiedzmy idealny. Nic dodać, nic ująć. No i tyle, no. Można to tutaj po prostu pobielić, pobawić się z tym, po, po, poszlifować, wymienić sobie, wymienić sobie te kabelki. Tutaj jak to poskładać, to już nie będę tłumaczył, bo to wszystko jak rozłożycie już, to, to sobie możecie sami wtedy to poskładać. Nie jest to jakoś tam specjalnie ciężkie i wymagające. Przypuszczam, że po złożeniu tej manetki możemy nagrać jeszcze jeden film, założyć ją do auta i zobaczyć, czy, czy działa, a po prostu właściciel manetki może się podpisać komentarzem, czy, czy naprawiona, czy nie. Dobra, dzięki. No to ja ją składam i jutro zakładam do auta. Zrobimy filmik, jak to działa i zobaczymy, czy się udało. Dzięki.